Jak w skuteczny sposób, naprawdę skutecznie i całkowicie pozbyć się jeżyn, które opanowały teren nieuprawiany od kilku lat? Spróbujmy zrozumieć, dlaczego jeżyny prosperują na poboczu drogi wzdłuż ścieżki. Są tam, aby chronić inne gatunki. Jeśli zostawisz goły teren na poboczu drogi, inne drzewa mogą tam rosnąć. Jeżyny są tam, aby je chronić na polanie, polana w lesie. Kiedy wycinasz drzewa lub na skraju lasu, pierwszą rośliną, która zaczyna się rozwijać, są jeżyny. Są tam, aby chronić je przed jeleniowatymi, ponieważ są kłujące. Są tam również, aby pomóc ptakom gnieździć się. Więc na terenie, gdy jeżyny się rozprzestrzeniają, jeśli pozwolisz drzewom prosperować w żywopłocie, te jeżyny automatycznie znikną. Ale pod jednym warunkiem, że uniemożliwi się im rozmnażanie, jeżyny samodzielnie się rozprzestrzeniają. Tworzą duże gałęzie, które zakorzeniają się w ziemi i rozwijają się nieco dalej. Rozmnażają się również przy murach. Więc z naszej strony to, co zrobimy, to powstrzymamy je przed wzrostem i rozprzestrzenianiem się. Do tego użyjemy piły do pni, założymy rękawice ochronne i przytniemy gałęzie, które już rosną wokół jeżyn, aby dodatkowo zapewnić lepszy wzrost. Nie wahaj się przyciąć ich przy samej ziemi, aby również zapobiec ich rozmnażaniu, a stopniowo znikną. Ale jest jeden warunek. Trzeba zapewnić im konkurencję. Do tego użyj ciągnika lub kosy spalinowej. Kosz jak najczęściej regularnie i starannie, aby trawnik zastąpił jeżyny. A jeśli posiadasz skórę i kolce, nie wahaj się ich skosić. Dobra metoda, by je usunąć. W ten sposób można pozbyć się jeżyn bez użycia środków chwastobójczych. Tylko że dżem z jeżyn jest doskonały, ale u innych.